Witam Państwa serdecznie. I pierwsze pytanie, które chyba Was nurtuje, dlaczego tutaj teraz jestem? Więc odpowiadam wszystkim, że chcę iść w parze z panem Grzegorzem Braunem do najbliższych wyborów. Dlatego, że wszystkie osoby, bliżej mi znane lub nieznane, obecnie są gotowi sprzedać swoje idee i przekonania patriotyczne za tak zwaną jedynkę. Czego oczywiście robić nie chcemy. Zajmujemy się ogólnie polityką wschodnią. Dlaczego? Wydaje nam się, że jest gdzieś tam dalej i na uboczu. Jest ona na danym etapie, na którym ją prowadzi rząd polski, rząd polskojęzyczny, największym zagrożeniem dla regionu, dla Podkarpacia. A może w tym momencie przerzucić się na Małopolskę. Dlaczego jest zagrożeniem? Dlatego, że napływają tłumy uchodźców, przyjeżdżają różni studenci, którzy mają, nie dziwcie się, większe prawa niż obywatele Polski. Dlatego, że daje im taki świstek w postaci karty Polaka do tego prawo. Widzę wiele ludzi młodych, którzy chcą studiować w kraju i w momencie, kiedy taka młoda osoba zechce dostać się na którąś uczelnię, gdy będzie jedno miejsce i padnie wybór na jedną osobę, to oni będą przed wami. Oni z tą, z tą samą kartą Polaka pobiegną przed wami i wy będziecie w minusie. Nie dostaniecie miejsca w akademiku, dlatego że tamta osoba ma przywilej, tamta osoba ma przywilej do większego stypendium i tak samo do pierwszorzędnego ubiegania się do gminy o dofinansowanie miejsca zamieszkania, czego obywatele Polski nie mają. Dlatego na chwilę obecną nie mamy polskiego rządu. Jeżeli mamy czystkę etniczną o znamionach ludobójstwa, to mówię, że mamy rząd o znamionach polskości. I taki pozostanie, niestety. I taki rząd pozostanie, póki go nie zmienimy, a przynajmniej nie wprowadzimy tam, czyli do Sejmu, ludzi z przekonaniem patriotycznym, z naprawdę ideą, którzy zechcą coś zmienić na miejscu, dlatego że można mówić, można głosić wielkie, ładne hasła, ale trzeba mieniać politykę miejscową. Dlatego na Podkarpaciu, tutaj, no, wiem, że jestem w Małopolsce, ale zacznijmy od Podkarpacia, powinno się powołać szereg ekspertów, zresztą nie tylko na Podkarpaciu. Mamy ogromne złoża nafty, ogromne złoża wód geotermalnych, od których tutaj mamy ekspertów i profesorów. I ci eksperci powinni dać ocenę, jak my to możemy wykorzystać. Teraz stoimy przed wyborem. Ten wybór nie zaważy na najbliższe cztery lata, bo taka jest kadencja, a on może zaważyć na nasze najbliższe dwadzieścia lat. Dlatego, że od ustawy, jaką przyjmą, przyjmą parlamentarzyści, zależy dalsze nasze następne życie. Ich kadencja to jest tylko cztery lata. U niektórych się kończy, a niektórych stamtąd, wynio- stamtąd wyniosą tylko do przodu nogami, nie trafiając do kościoła. Ale oni wszyscy za...
Oni wszyscy zapomnieli o tym, że są od was zależni. Bez was taki urzędnik, czy senator, czy poseł, nieważne, nie miałby się z czego utrzymać, dlatego że oni wszyscy utrzymują się z naszych i waszych podatków, których sami nie płacą. Mówimy wiele o funduszach europejskich. Jaki fundusz europejski? To te same nasze podatki. Drodzy Państwo, przecież to wy jesteście tymi, którzy powinniście wybrać rząd, który będzie wam sprzyjał, który będzie was bronił przez najbliższą kadencję, a później znajdzie ku temu następców. Dlatego, że ani prezydent, ani nikt inny, ten cały ZUS czy N F Z nie będzie miał z czego żyć, jeżeli Państwo nie będziecie płacić tych samych podatków. Dlatego tutaj bardzo mi się podobają obrońcy nas przed fiskusem, którzy no, też muszą płacić, bo nie są senatorami czy posłami, ale to zaważy na nasze najbliższe, na najbliższe życie, na najbliższy czas. Dlatego tutaj musimy wypracować program, który już częściowo mamy opracowany. Powinniśmy wnieść punkty zmiany niektóre, aby stworzyć polską rację stanu, która będzie dbała o Polaków, nie tylko zamieszkałych w kraju, a także Polaków poza granicami kraju, dlatego że rząd polski dotuje mniejszości narodowe, w tym bardzo hojnie mniejszość ukraińską na miliony, czego nie mają Polacy na przykład za wschodnią granicą. Dlatego, że no, mogą ubiegać się, mogą prosić, mogą chodzić, jeździć, ale zawsze pozostaną tą gorszą kastą, tą gorszą nacją, powiedzmy, która tam została i najchętniej by oni zapomnieli. My tego nie chcemy, chcemy to przełamać. Dlatego zachęcam Państwa na danym etapie. Zastanówcie się, dlatego że Wasz wybór zaważy na najbliższe cztery lata, a być może na dłużej i dlatego wszystkim mówię szczęść Boże.